Cześć, dzisiaj wybrałem się na dworzec kolejowy w Nidzicy, a Nidzica znajduje się w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie nidzickim, gminie Nidzica. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem było to województwo olsztyńskie, także po intrze zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, tyle się skończy. Z tego intra X D zdawał dla was relację Mati zero osiem.
Znajdujemy się przed bardzo ładnym budynkiem dworca. Moim zdaniem jest to bardzo pomysłowe i ciekawe ro-, rozwiązanie. A w tym budynku mamy bibliotekę, yy, mamy, no właściwie to mamy tam głównie bi-, bibliotekę, jakieś toalety, takie inne. Mamy tutaj bar-, też bardzo ładny zegar. Przenosimy się dalej. Mamy tutaj taką zewnętrzną poczekalnię, która jest ładnie zadaszona i, y, ma, jak widać, ekrany. Y, najbliższy pociąg, który stąd odjeżdża, to Intercity Żeromski do Krakowa i Regio do Olsztyna Głównego, którym ja będę wracał do, do Elbląga. E, oprócz tego mamy tutaj, e, przejście kolejowe Kombuda, które pojawi się na kanale osobno. Znajdujemy się na peronie stacji Nidzica. Jest jeden peron, dwie krawędzie, dwa tory, z których można sobie odjeżdżać. Jakieś tutaj odstawcze również mamy. Mamy tutaj nową, nową zrobioną sieć trakcyjną, więc jest, e, super. Mamy wiaty peronowe, śmietniki, rozkłady jazdy, do których podejdziemy na sam koniec, jak i również system zapowiedzi, jakich to jeszcze nie powiem, bo nie słyszałem. Oświetlenie. Tam mamy przejazd na ten bliżej na Działdowskiej, a ten dalej na Olsztyńskiej. Znajdujemy się na linii dwieście szesnaście na około dwudziestym czwartym kilometrze i czterysetnym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Działdowo i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Kozłowo. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Olsztyn i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Wietrzychowo. Tak wygląda rozkład jazdy. Może nie jest jakoś mega imponujący, ale na ruch nie narzekam. Tak średnio co godzinkę, półtorej, e, coś zazwyczaj pojedzie. Chyba że w niedzielę. W niedzielę ruch jest tragiczny, ponieważ praktycznie trzy czwarte Regio, które tutaj widzicie, nie kursuje w niedzielę. E, więc jest przypał. Oprócz tego w Nidzicy znajduje się, e, dosyć ciekawy zamek. A w Nidzicy możecie sobie przeczytać na jego temat trochę więcej w internecie. Także dobrze, to już było na tyle z tego miejsca. Zdawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć.